Hej wszystkim, z tej strony Attaccama, na waszych ekranach kolejny odcinek z gry Horse Haven. Słuchajcie, dziś planowałam sobie zrobić troszeczkę dłuższy odcinek, dlatego już tutaj pozbierałam pieniążki, żeby mieć, wiecie, wolną rękę. Mam tutaj dużo wiadomości właśnie odnośnie tego, że... Aha, okej, dobra. Mam tutaj właśnie odnośnie tych prezentów i chciałabym Was bardzo prosić, abyście nie wysyłali mi tych prezentów, dlatego że ja mam później bardzo duże problemy z grą, ojejku, których po prostu nie mogę obejść, że tak powiem. Cały czas grę mi wyłącza. Nie, teraz nie będę mogła posprzątać tego padoku <laughs> nawet. Także słuchajcie, no jest ciężko, ja muszę te prezenty ignorować. Ostatnio ignorowałam prezenty z ponad 2 miesięcy, gdzie każdego dnia wysyłaliście mi chociażby 20 prezentów, więc wyobraźcie sobie, ile to czasu zajęło, żeby na każdy prezent klikać osobno i go ignorować. To jest naprawdę po czasie już uciążliwe, dlatego jeśli możecie, to proszę nie wysyłajcie mi tych prezentów, będzie to dla mnie dużo lepsze, niż byście wysyłali. O, quest. I tak sobie pomyślałam, że moglibyśmy spróbować robić te dzienne questy. Także co? Mamy tutaj, żeby 10 jabłek zerwać. Ale najpierw pozasadzam to wszystko, czego potrzebujemy. Potrzebujemy to, potrzebujemy to, to i możemy tutaj zasadzać już nareszcie marchewki. Ja je sobie zasadzę, dlatego że polepszyłam te, tak jak widzicie, dorobiłam troszkę diamentów, jednak z kasą kiepsko, bo tak jak myślałam, nie dam rady po prostu. Co mi się tutaj... Aha, bo ja już mogę to robić, dobra. To odbierzmy sobie. Czemu nie mogę wystartować? Aha, nie mam konia, który by spełniał te wszystkie wymagania. Dobra. Dobra. To chodźmy na naszą drugą farmę. Dziś, tak jak mówię, powolutku, powolutku sobie będziemy tutaj wszystko robić. Tutaj mogę przynajmniej ten padok posprzątać. No. Czemu nie chciało się ten? Dobra.
Tak myślałam, fajnie, że się właśnie zrobi. Czyli to mamy. 6 razy wystartować w tym Meksiko. Wykokszyć level 10 u konia. Mam na to godzinę, raczej tego nie zrobię. Dobra, możemy odwiedzić czyjeś rancho. Ogólnie ja dodałam tutaj do gry moją przyjaciółkę, która ma też już nieźle, bo 30 poziom, także zobaczymy, jakie ona ma konie. Może coś się nam spodoba, słuchajcie. O, widzicie, quest się zrobił, to fajnie. Im częściej te questy się robi, tym lepiej. To jest chyba fiordzik. Tak jest. A, bo nam się dzisiaj urodzi fiordzik. Słuchajcie, tier 2 fiord nam się tutaj urodzi. Także powolutku sobie wszystko ogarniamy. To jest chyba Morgan, o ile dobrze mi się kojarzy. Tak jest. Lecimy dalej. A tu co to za piękność? Cirollo. I tu kolejny Morganik, tak? Tak jest. Ale ładnie farmę masz zrobioną, tak by the way. Słuchajcie, kochani, czego nie zrobiłam? Nie zrobiłam dzisiejszych quizów. To chodźmy. O, co to? Co to? Co to? Co to? Łe tam. <laughs> Łe tam. Dobra, odbierzmy sobie też to. Czy do 10. poziomu jakiegoś konia ja bym mogła tutaj... Słuchajcie, zaraz sobie sprawdzimy. Ten ma 8, ale jak już tu jestem, to go nakarmię. Raz, dwa. Dobra. Wiecie co, jak to jest na dotyk, to jest o wiele prostsze, bo ja zawsze tak ciacham tu tak na szybko. Dobra. Chyba nam się nie uda. Ten mały na pewno nie. Dobra, wróćmy tutaj. Tu są większe możliwości. Czy jakiś koń jest tu wyjątkowo długo? Który masz poziom? 6. Ty to na pewno nie. <laughs> Ty też masz 6. Uuu, będzie ciężko. Zobaczcie, wszystkie konie mam na 6. 67. <laughs> Ty potrzebujesz dużo. 200. Do tego byśmy musieli...
A ty ile potrzebujesz do następnego poziomu? Ty też. Mernes, Mernes. To myślę, że moglibyśmy ciebie, tylko czy ja mam te batonsy? Mam batonsy. To nie jest ten. To jest fryz. Jezu, one mi się strasznie mylą. One są takie podobne do siebie, nie? Czy to jest ten? Kurczę, już nie wiem. Zaraz sprawdzę. Dobra, 7. poziom. To jest fryz, bo zobaczcie, ile potrzebuję punktów. Dobrze, dobrze. Co się zrobiło? Aha, do 7. poziomu. No okej. To czyli ty jesteś tu. Tu akurat, gdzie ja tych marchewek nie mam. Słuchaj, musiałeś akurat marchewki chcieć? Musiałeś akurat marchewki? Nie, to się nie zdążę zrobić. To ja to chyba A nie, mamy marchewki. Dobra, to lecimy. Myślałam, że nie ma. No. Dobra. Dobra, mamy 7. Ile będziesz potrzebował teraz do poziomu? No, ale zobaczcie, jaka różnica. To, a fryz, nie? Ale chyba nie, chyba nie. Chociaż miałam nie wydawać tych diamentów, ale kurczę. <laughs> Bo to trochę bez sensu, nie? Tutaj wydawać diamenty, żeby się pospieszyło, a tam odebrać 10, także będziemy na równi, tak jakby bez sensu wykonywać te wszystkie zadania, więc uważam, że lepiej jest zaczekać. I wydaje mi się, że tego niestety dziś nie zrobimy, bo nie zdążymy po prostu. Czekajcie, co ja miałam tu włożyć? Na pewno to i to. Okej. Gdzie ja mam ci wstawić, koniu? Bo tego Grand Stable <laughs> nie mam. No tego fryza nie sprzedam, bo bym chciała je razem zbridować. Ewentualnie albo tego, albo tego. Który z was ma więcej energii? Ty na 7. poziomie masz 9, a ty 8 na 6, czyli myślę, że to samo. Ale tego Mustanga nie sprzedam. Ja cię kręcę, przecież on ma takie piękne oczy. Kurczę, mam dylemat. Nie, musimy go sprzedać, słuchajcie, musimy go sprzedać. Nie ma go gdzie, chociaż chyba, że go przeniosę. Jest tam miejsce. Słuchajcie, nie pamiętam. Czy jest miejsce? Jest! Całe szczęście, dobrze, dobrze. Tam się chyba żaden koń nam nie robił. <laughs> A jak się robił, to ma pecha. Dobrze. Fiordzik jest. Wind. Pokaż się, pokaż się. O, <gasps> słodziak.
Okej, a na moim prywatnym zapisie wczoraj wybridował mi się, słuchajcie, fiord tier 4, więc jeśli chcecie następny zapis, żebym pokazała wam prywatny, to piszcie w komentarzach. Jejku, jaki słodki. Ciekawe, czy będę miała, żeby jeszcze raz nakarmić. O, coś ostatnio dość sporo mam tego wszystkiego. To bardzo dobrze. Czekajcie, skipnę to, bo nie kliknęłam skip i byśmy się patrzyli, jak on sobie tam wcina. Za niedługo też poziom, bardzo fajnie, w końcu, cieszę się, bo już normalnie tak długo czekam. O, już się pojawiło, żeby zjeść jabłko. 18 tysięcy mamy, w sumie nie aż tak mało, słuchajcie. Dobra, czyli ty jesteś a ty cały czas masz pierwszy poziom. Nie, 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 ja muszę chyba troszeczkę jednak posiedzieć nad tym zapisem, tak prywatnie i po prostu <laughs> ogarniać. Ojejku, teraz wszystkie konie chcą marchew. Norma. Zawsze chcą wszystko to, czego nie ma. I podkoksać to wszystko, tak jak mówiłam właśnie, prywatnie, dlatego że no inaczej się nie da, ciężko będzie. Tylko nie ciężko jest później już naprawdę... O, posprzątałam, ha! Ciężko jest je naprawdę później już ogarniać. Czekajcie, bo aż muszę sprawdzić, czy ja na tamtym ranczu mam jakiegoś konia zbridowanego. Nie. Ty chcesz babeczkę. Czy ja mam babeczkę? Mam babeczkę. Dobrze, dostaniesz. Proszę. Zobaczcie, może nam się uda. 3 minuty. No nie wiem, nie wiem. <laughs> Dość dużo potrzebuję to tej całej... Czekajcie, ja mam tutaj tą piekarnię.
Okej, wybaczcie za cięcie, musiałam coś sprawdzić. Lecimy dalej. Chciałabym właśnie zrobić... Co tam się zrobiło? Wyglądało, jakby tych marchewek w ogóle nie było. Widzieliście? Aha, dobra, to już możemy odstawić z powrotem. Ja ogólnie mam tak i zawsze tak robię, na swoim prywatnym zapisie również, że nawet jak mam to, co trzeba, to i tak to wstawiam, żeby było zawsze na bieżąco, wiecie? Tak, wydaje mi się, że jest lepiej. Nie wiem, może tak sobie tylko wmówiłam, ale tak po prostu gram. I robimy ten wyścig.
Bo jest moim zdaniem najbardziej opłacalny. Okej. Będzie na czysto, czy nie będzie na czysto? Ja już się mówiłam wiele razy, już się nie mogę doczekać tego wyścigu, który jest w Japonii. <gasps> Widzieliście to, jak serce pięknie przeskoczyłam? Pięknie, pięknie, Acia, masz talent, faktycznie. <laughs> No nie, nie wierzę w to. Na czysto nawet serce. Tutaj strasznie szybko właśnie schodzi to serducho. A jakbyśmy spróbowali inny wyścig zrobić? Na przykład nie Rosja, nie. Nie, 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 nie ten, nie, nie ten. Który to miał być? Chyba ten. Brazylia. Mam nadzieję, że to jest ten, który myślę, że to jest. I że dobrze wybrałam. Tak jest, dobra. Sprawdźmy, jak nam tu pójdzie. Zobaczcie. O, to był głupi pomysł, dlatego że ja gram na touchpadzie i nie mogę zrobić... Nie mogę zrobić po prostu tego dotyku w dół. No, tak myślałam. No niestety. <laughs> Za chwilkę znowu będzie trzeba zrobić albo w górę, albo w dół. Co to? Serce bez tekstury było. O, widzicie? Nie mogę tego zrobić. Nie wiem czemu. Nie mogę tego zrobić na touchpadzie. Nie mogę tego przesunąć. Tylko skaczę. A faktycznie robię taki ruch, jakby to miało być. No nie. <laughs> Dobra. To nie wypał. To nie wypał.
I ogólnie mam nadzieję, że wy wiecie o tym, że jeśli w sobotę wieczorem zrobicie wyścigi i będziecie tutaj pierwsi w rankingu, to dostaniecie dużo, dużo diamentów i to jest opłacalne, bo nawet jeśli zajmiecie drugie miejsce, to ileś tam diamentów również otrzymujecie. I ja zawsze tak robię i to jest bardzo opłacalne. Dobra, kochani, myślę, że to by było na tyle. Tego konia raczej do poziomu 10 nie ogarniemy tak czy siak. Tutaj te marchewki się nie robią, tamten pewnie będzie wymagał po prostu zbyt dużo. Jeszcze tutaj nakarmimy naszego nowego łosiołka siwego i będziemy kończyć. Będziemy kończyć ten odcinek. Postaram się wyrobić u nich chociażby ten czwarty poziom, tak poza tutaj, poza kamerą, żeby, wiecie, żeby było nam łatwiej po prostu osiągnąć go, żeby on był dorosły, żeby mogła Wam go pokazać już na odcinku. I tak jak pytałam wcześniej, jeśli chcecie odcinki z tego zapisu, to piszcie. Jeśli na następny ma być prywatny zapis, to również dajcie mi znać. Ja Was bardzo, bardzo serdecznie pozdrawiam. Mam nadzieję, że odcinek Wam się podobał. Jeśli tak, to pamiętajcie o łapeczkach, subskrypcjach i komentarzach. Do następnego, trzymajcie się i cześć!